Siema, z tej strony ja, Anon, i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przepierdolimy trochę hajsu, więc jeżeli film się spodoba, nie zapomnij kliknąć łapkę w górę i suba z dzwonkiem, więc lecimy. I piszcie, czy robimy opening następnym razem na C S G O Skins, czy dalej na G cztery, więc lecimy. Dzisiaj budżet to jest piętnaście siedemdziesiąt sześć, widzowie, więc trochę możemy przyszpącić, ale zobaczymy wszystko. Otwórzmy sobie dwie takie, bo to bardziej się opłaca, jeżeli mam być szczery. To się bardziej opłaca i uwaga, co nam wypada, proszę państwa. Wypadło nam złoty dwanaście, więc jest plus. I uwaga, uwaga. Co tu wyle, ale gówno, Safari Mesh, widzowie. Safari Mesh, nie polecam tego skina. Dislike, dislike. Dislike pasza. Dobra, więc lecimy. Dzisiaj na spokojnie. Zrobimy sobie bitwę. E, może swipe. Dwa razy swipe'a zrobimy. I zróbmy sobie raz farminga. I zobaczymy, czy to odda w ogóle, widzowie. Zobaczymy. Dziś mam dobry humor, trochę chorowity, bo jestem chory. Niestety, tak to bywa w życiu. Czasami człowiek jest chory, czasami nie. Mamy jakiegoś Petera. Więc uwaga, uwaga. Czy my to wygramy, czy nie? Uwaga, proszę, oddaj skrzynko, proszę. I uwaga, trzy dwadzieścia osiem, wychodzimy na plus. Jesteśmy bardzo dużą przewagą dla przeciwnika. Złoty czterdzieści osiem, okej, gościu wychodzi praktycznie na plus, ale ja przyszpąciłem, dałem dwa sześćdziesiąt i wygraliśmy tą bitwę, widzowie. Wygraliśmy tą bitwę, mamy dwanaście pięćdziesiąt dwa, czyli na koncie zostało nam, już wam mówię, widzowie, ile, tylko niestety się nie odświeża. Uwaga, na koncie mamy dwadzieścia dwa złote, jest lekki proficik, jest dobrze. Zagrałby wabank i zagrał tą skrzynkę, co przed chwilą tu mieliśmy to, ale to nie odda, to nie odda, ja coś czuję, ale tego nikt praktycznie nie wie. Więc dobra, lecimy, no skoro swipe dał, to dwa swipe'y jeszcze raz. I tym razem Goldson zamiast farminga. I próbujemy na trzy osoby, bo to jest bezpieczne, według mnie przynajmniej. Więc lecimy, widzowie. Piszcie w komentarzu, jak wam dzień mija. Oczywiście, czy macie szkołę, praktyki, czy może jeszcze macie ferie, bo ja nie wiem, czy jeszcze są ferie, czy nie ma. O kur... A, to jest Hyper Beastia. Hyper Beast. mister Beast. Uwaga, co nam wypadnie? Najgorszy syf, jaki mógł polecieć. trzydzieści dwa grosze. Więc jest do dupy. Oj, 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 panowie, chyba będzie przegrana.
Chyba że coś wyleci, gówno. Tym razem przegraliśmy, widzowie. No, niestety, raz się wygrywa, raz się przegrywa, widzowie. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Spróbujmy Azury i Restricta. Azura i Restrict może odda, zobaczymy. It's a compilation, pa, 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 school party. No. I uwaga, co my tu mamy? Co nam dzisiaj wypadnie? Odcinek się oczywiście kończy wtedy, kiedy przewalę pieniądze. Więc uwaga, co nam z tego wyleci? Proszę, Azurę, oddaj, Azura, Azura, gówno, kurwa, dziesięć złotych. Oj, oj, oj. Oj, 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 co mi wyleciało? Gówno. Gówno, gówno, widzowie, wielkie gówno wyleciało. No niestety. Mamy dwa pięćdziesiąt sześć. Co by tu zrobić, żeby wygrać? Cholera. Hmm. Niech będzie. Albo nie, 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 bo budżet jest większy. Dobra. Na dwie osoby spróbujemy. Może odda, może nie. Próbujemy, widzowie. Próbujemy, bo to nie ma to tamto, nie można się bać. Jeszcze przygotowałem dla was mały bonusik, ale to przejdziemy zaraz w odcinku. Więc poczekajcie, widzowie, chwilę. Uwaga, co dostaniemy? To jest z pięćdziesiąt dwa grosze, kurwa. Co to kurwa jest? <laughs> Ja pierdolę, naprawdę nie, no serio. Dobra. To otworzymy kosę dla widza. Jak wypadnie, to leci dla widza. Przysięgam. Tylko którą? Nie, nie, nie bajonet. Nie bajonet, nie ban... nie bajonet. Albo dobra, bajonet, ale czerwony, bo on jest ładniejszy. Icon the hero. Uwaga, czy wyleci kosa? Dawaj, dawaj, dla widza kosę. Dawaj, proszę. A, gówno. Gówno, widzowie. Gówno, gówno. Nic dziś nie wychodzi, ale słabizna. Ja pierdzielę. Została sta, nawet ty starostwo, ty starostwo, damy temba. Ej, rozpędzimy furę. Dobra. Hmm. Dobra, otworzymy jeszcze raz sobie tą skrzynkę. No bo nie stać nas, co nie? Kosa! Nie, dobra, było tak blisko. Przysięgam, widzowie. Ale było blisko. Ja pierniczę. I wołają mnie. Dobra, skipujmy to, skipujmy to, bo to nie ma co patrzeć, bo raczej kosa na pewno nie wyleci. Kup, a co ty robisz, człowieku? Co ty robisz, człowieku? Normalnie. Szkry, szkry. Dobra. Odwala mi trochę, widzowie, dzisiaj, ale to chyba od choroby.
<coughs> To chyba od choroby. Ale nie wiem, widzowie, nie wiem, nie wiem. W każdym razie, jak na razie widzę, to gówno leci. Gówno, dosłownie gówno. Więc zaraz szykujemy się już do niespodzianki. Niespodzianką jest to, że jeszcze tu sobie wgram dziesięć złotych. A co ja się będę? Co ja się będę, widzowie? I wołają mnie, i wołają mnie. A jak wbijecie dużo lajków pod tym filmem, to zrobię bitwę za drożej, ale musi być wypłata dziesiątego, więc wtedy przyszpącimy. Może zrobię za pięćdziesiąt złotych. Tak dla widza, bo sam raczej bym nie zrobił, bo wiem, że bardziej dziesiątki oddają niż pięćdziesiąt złotych wgrać na stronę i chuj. Ale no. Więc lecimy, widzowie. Pym, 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 pym. Dołączyłbym do tej bitwy. Taka spokojna, luźna. trzy siedemdziesiąt osiem, widzowie. Jeszcze mnie na tej stronie nie było z wami. Kurde, kawakanie jeden. O, dobra. Próbujemy, widzowie. Proszę, sz-, przyszpąć, przyszpąć. Kurde, gówno. Ajajaj, widzowie. Proszę, oddaj coś. Oddaj, oddaj, oddaj. Aj, gówno. Ajajaj, widzowie, przegrana. Przegrana. Niestety, tak smakuje smak przegranej. No, coś czuję, że dzisiaj nic nie wyjdzie raczej z tego. Spróbujmy, no. Co ja się będę... All-ina lecę. All-ina, widzowie. All-in. Albo odda, albo nie odda na underdogu. Kurt Maj i Exis. Exis. Proszę nie traf nic. Okej. Kto wygrywa? Ja. Okej, jest fajnie. Teraz, żeby nic nie przewalić. Ja! Jest! Dobra. Mamy więcej hajsu, widzowie. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze, bym powiedział. Na, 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 na. No to dobra, skoro to oddało, to polecimy tak. Znowu. Albo nie. Nie, nie, bo te skrzynki nie oddają, słyszałem. Kolega mi mówił przynajmniej. Nie, no dobra, taniej. Sorry, ja dziś jestem taki pochorobowy mocno. W sumie nie pochorobowy, bo jeszcze trwa choroba. Ale mocno taki zmieszany, że nie umiem się wysłowić ani nic, bo mnie choroba dowala. Cały czas kaszel. I muszę odpocząć, ale dla was nagram odcinek, specjalnie dla was, widzowie. Okej, wygrywamy. Niech tylko ta skrzynia teraz nie przyszpąci niczym. Kto wygrywa? Ja! szesnaście! dwadzieścia trzy złote, widzowie. Jesteśmy na ogromnym plusie, jeżeli mam być szczery. E, jest dobrze. Dołączmy do tej bitwy. O Jezu, trochę zrąbałem chyba. Ale nie wiem, zobaczymy, widzowie.
Okej, on wygrywa, ale to jeszcze da się wygrać, więc na spokojnie. Okej. Proszę, oddaj coś, oddaj. Zniszcz go, zniszcz go. Kurde. A i nie tym razem, nie tym razem, widzowie, otworzymy sobie to trzynaście groszy. Zawsze to coś, co nie? Albo otwórzmy zwyczajne skrzynie. Zwyczajne skrzynie. Proszę bardzo. osiem czterdzieści, odda, nie odda. Ajajaj. No. Dobra, ryzyk fizyk, widzowie. Albo wyjdzie, albo nie wyjdzie. A! Ale boli to w pieniądz. Ale to boli. Ale mnie to boli. Dobra. To niestety, widzowie. Ale chyba zaraz odcinek się skończy. Chyba że coś wypadnie, co nie? Chyba że coś wypadnie. Spróbujmy se taką oto bitwę. Underdog na cztery. Porąbało mnie trochę, no ale trudno. Do odważnych świat należy, co nie? Do odważnych świat należy. Tu se losowe boty w sumie damy, bo czemu by nie? Dobra, lecimy. Proszę, ni-, nic nie pieprznij, nic nie walnij takiego mocnego. Co to jest? Widzu. Nie no, co ty dajesz? Co ty dajesz? No proszę. Radle widzę polo, kurde, ale combo. Nie no. Dobra, widzowie, to jest chyba koniec, chyba że coś mam w inwentowy.
Narkotyki, bijatyki, złota biżuteria.
siedemdziesiąt osiem groszy, no nic z tego nie zrobimy, więc...
Nienaturalne ruchy jak telewizyjny make-up.
Albo czekajcie.
Młode dupy wiedzą, co się opłaca jak giełda.
Nie, nie stać mnie. trzydzieści trzy minuty.
Narkotyki, bijatyki, złota biżuteria.
Czekajcie, bo jak się nie mylę, to mamy dzienną skrzynkę. Mamy dzienną skrzynkę, tak! Może jeszcze coś wypadnie. Poczekajcie do końca. Okej. Dwa złote. Złotówka. Kurde. No to gówno. Chyba koniec odcinka, widzowie. Jeszcze tylko otworzę. A dajmy droższy, może akurat coś wypadnie. Daj to. Może coś wypadnie. Uwaga, trzymajcie kciuki. Trzymam kciuki, uwaga. Nie, kurde, nie tym razem. Ajajaj, nie tym razem. No to co, no to kosa na odchodnego. Kosa na odchodnego oczywiście, będzie musiała tu dropnąć. Ale widzę, że... No nie w ten dzień, co nie? Nie w ten dzień, widzowie. Nie w ten dzień. Uwaga, uwaga. No co ty dajesz? Skrzynko ty ma.
No i chyba będzie tyle z openingu. Jeżeli mam być y, szczerym, to dzisiaj gówno. A sobie wypłacę naklejkę, może akurat zdrożeje do tysiąca złotych. <laughs> A raczej tak nie będzie, bo to trudne, żeby tak się stało, widzowie. Wypłacimy se... A daj mi na przykład naklejkę, a Champion dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dobra, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, no i elo i do następnego. Yo.